Z ogromną radością chciałabym powitać wszystkich przybyłych gości. Witam babcie i dziadków. Witam również panią dyrektor Monikę Talargę.
Nie babcię.
Dzisiejsze spotkanie jest wyrazem ogromnej wdzięczności i miłości, jakie dzieci obdarzają Was, dziadków. Chcemy teraz przedstawić kilka tańców i piosenek, jakie dzieci się nauczyły, ale to za momencik. Teraz jeszcze chciałabym poprosić, żeby zabrała głos pani dyrektor Monika Talaga.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Babcią nie jestem, ale z instytucji korzystałam, jak moje dzieci były potrzebujące. Drodzy Państwo, jesteście dzisiaj wystrojeni, uśmiechnięci, na uroczystości, ale wiem, że to, że Wy dzisiaj tutaj siedzicie, tacy właśnie szczęśliwi, za chwilę odbierzecie te liczne podziękowania, to wiem, że taki zwykły dzień to już taki świąteczny nie jest, bo to jest wasza ciężka praca, to jest wasza cierpliwość, to są wasze nerwy, wasze zdrowie i właściwie teraz, kiedy moglibyście te kupony od dorosłości odcinać, czasami macie więcej roboty niż z własnymi dziećmi. Tu właściwie razem z wami powinny siedzieć mamy i ojcowie tych dzieciaczków, żeby tak to świętowanie to taki miesiąc urlopu, żeby wam dać. To takie do tej laureczki, tak? Taki załącznik. Drodzy Państwo, to, że my możemy w szkole i w oddziale przedszkolnym funkcjonować tak, jak funkcjonujemy, to też wasza ogromna zasługa. To są telefony do dziadków, do babć, jedź, odbierz, przywieź rano, uszykuj śniadanie i my doskonale wiemy, że za sukcesami dzieciaczków stoi wasza ciężka praca, wasze poświęcenie i to praca, która jest niepłatna, dożywotnia. Taki los. Drodzy Państwo, z okazji Waszego święta życzę Wam przede wszystkim zdrowia, bo to towar limitowany. Tym z Państwa, którzy jesteście już na emeryturze, życzę Wam czternastki, piętnastki, szesnastki, bez ograniczeń, tak, żeby rzeczywiście na tą jesień życia, żeby ta jesień była taka złota, a nie złotówkowa, tak? Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że będziemy się tu spotykać regularnie. Uśmiechu, zdrowia, zadowolenia i za chwilę pękającej dumy z występów waszych dzieci. Wszystkiego dobrego.
Babcię, dziadka przywitajmy, małą rączką pomachajmy. Zatańczymy razem koło, zabawimy się wesoło. Trzy podskoki, raz, dwa, trzy, skaczę ja i skaczesz ty. Trzy podskoki, raz, dwa, trzy, skaczę ja i skaczesz ty. Babcię, dziadka przywitajmy, małą rączką pomachajmy. Zatańczymy razem koło, zabawimy się wesoło.
Trzy tupnięcia,
raz, dwa, trzy, tupię ja i tupiesz ty. Trzy tupnięcia, raz, dwa, trzy, tupię ja i tupiesz ty. Babcię, dziadka przywitajmy, małą rączką pomachajmy. Zatańczymy razem koło, zabawimy się wesoło.
Trzy klaśnięcia,
raz, dwa, trzy, klaszczę ja i klaszczesz ty. Trzy klaśnięcia, raz, dwa, trzy, klaszczę ja i klaszczesz ty. Babcię, dziadka przywitajmy, małą rączką pomachajmy. Zatańczymy razem koło, zabawimy się wesoło.
Trzy podskoki,
raz, dwa, trzy, skaczę ja i skaczesz ty. Trzy podskoki, raz, dwa, trzy, skaczę ja i skaczesz ty.
Namalujmy w szkole babcię, sweterek, no i kapcie. Trzeba uszyć babcie sweter, zróbmy więc ulgę wielką. Nie malujmy babci, zróbmy dla niej bukiet wielki. Zaśpiewajmy coś piosenki. Każdy, gdy o babci powie, swój kwiatuszek namaluje. Moja babcia pięknie tańczy, robi ciasto z pomarańczy. Uśmiechnięta jest radosna, Pachnąca wczesna wiosna.
Moja babka lubi śpiewać, przy babci śpiewać. Lubię słuchać nią i piosenki truskawkowe.
Już się trochę kręcę, klaszczę moje ręce i doczekać się nie mogę. Nie, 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 oj nie, nie. Przebieram nogami, wiruję rękami. To dla babci, dziadka tańczyć chcę, chcę, chcę. Jaki taniec to zagadka, tańczę dziś dla babci i dziadka. Może to jest rock, a może disco. Super taniec zamiast kwiatka, tańczę dziś dla babci i dziadka. Taki taniec to nowe zjawisko. Taki taniec to zagadka, tańczę dziś dla babci i dziadka. Może to jest rock, a może disco. Super taniec zamiast kwiatka, tańczę dziś dla babci i dziadka. Taki taniec to nowe zjawisko. Tańczą mi kolana od samego rana i doczekać się nie mogę. Nie, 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 oj nie, nie. Raz, dwa, klaszczą ręce, raz, dwa, bije serce. To dla babci, dziadka tańczyć chcę, chcę, chcę. Jaki taniec to zagadka, tańczę dziś dla babci i dziadka. Może to jest rock, a może disco. Super taniec zamiast kwiatka, tańczę dziś dla babci i dziadka.
Taki taniec to nowe zjawisko. Taki taniec to zagadka, tańczę dziś dla babci i dziadka. Może to jest rock, a może disco. Super taniec zamiast dziadka, tańczę dziś dla babci i dziadka. Taki taniec to nowe zjawisko.
Jak się obejrzacie, czy super babcię macie? Babcia kuchnie, u niej pachnie cudnie. Babcia przygotuje każde danie. Zawsze coś innego dostanę i wieloryb lepi i picie się. Spójrzcie na mojego misia, bo dostałam misia dzisiaj. Babcia mi go sama szyła, żebym bardzo się cieszyła.
Taki
I ładnie.
Podajcie, podajcie Alanowi i Roksance. Ślicznie.
Ślicznie żyje twoja babcia, a czy wiecie, co potrafi moja?
Kocham cię, babciu, czy ty to wiesz? Dam ci buziaka, babciu, czy chcesz? Dam ci buziaku, tyle że szok. Smok, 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 smok.
Kocham cię, dziadku, czy ty to wiesz? Dam ci buziaka, dziadku, czy chcesz? Dam ci buziaku, tyle że szok. Smok, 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 smok. Kocham cię, tato, czy wiecie to? Dam wam buziaka, czy chcecie go? Dam wam buziaku, tyle że szok. Smok, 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 smok.
Umie bajki, o własne bokach. Moja babcia to sportsmenka, umięśniona babci ręka. Co dzień biega na siłownię, lecz nie zapomina nigdy o mnie. Bardzo liczne babcie mamy. Dziś o wszystkim pamiętajcie, że babcie wielkoma to kochana ze szkoły.
On piłkarzom kibicuje, goczy jeden wykrzykuje, lubię mecze z nim oglądać i rozrywką się przyglądać.
Serial też ma ulubiony, zawsze na nim jest skupiony, a gdy przyśnie sobie czasem, obudzimy go hałasem.
Jestem muzykantem, to szabelantem. My muzykanci, to szabelanci. Chociaż nic nie znamy, babci dziś zagramy. A na czym? Na pianinie. A pianino, ino, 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 ino. A pianino, ino, ino, a pianino gra. Teraz Ty, a pianino, ino, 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 a pianino, ino, ino, a pianino gra. Jestem muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konszabelanci. Chociaż ich nie znamy, dziadkowi zagramy, a na czym? Na gitarze, a gitara, ara, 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 a gitara, ara, ara, a gitara gra. Teraz dziadku ty, a gitara, ara, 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 a gitara, ara, ara, a gitara gra. Jestem muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konszabelanci. Chociaż ich nie znamy, babci dziś zagramy, a na czym? Na flecie, a na flecie fiu, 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 a na flecie fiu, fiu, a na flecie gra. Teraz babciu ty, a na flecie fiu, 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 a na flecie fiu, fiu, a na flecie gra. Jestem muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konszabelanci. Chociaż ich nie znamy, babci dziś zagramy, a na czym? Na bębenku, a bębenek buntarara, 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 a bębenek buntarara, a bębenek gra. Teraz dziadku ty, a bębenek buntarara, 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 a bębenek buntarara, a bębenek gra. Jestem muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konszabelanci. Chociaż ich nie znamy, babci dziś zagramy, a na czym? Na skrzypcach, a na skrzypcach dylu, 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 a na skrzypcach dylu, dylu, a na skrzypcach gra. Teraz babciu ty, a na skrzypcach dylu, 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 a na skrzypcach dylu, dylu, a na skrzypcach gra. Jestem muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konszabelanci. Chociaż ich nie znamy, dziadkowi zagramy, a na czym? Na trąbce, a na trąbce trutu, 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 A na trąbce trutu, trutu, a na trąbce gram. Teraz ty. A na trąbce trutu, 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 a na trąbce trutu, trutu, a na trąbce gram. A mój dziadek książki czyta, bibliotekę wciąż odwiedza, wciąż pyta o nowości, muzea lubi zwiedza.
Dziadek często majsterkuje, zawsze na projekty wszystko zepsuje, to wystarczy kilka wkrętów, młotek, 7 śrubokrętów.
Tak, mój dziadek też to lubi. Często choć w warsztacie gubi. Potem chodzi, patrzy, szuka, a jak znajdzie, znowu stuka.
Zaśpiewajmy dziś dla dziadka, mamy święto, to jest gratka, potem będą też życzenia, by się dziadku nami zmieniał.
Serduszko łapiemy.
To małe serduszko, komu dzisiaj dam? To małe serduszko, dla was właśnie mam. Puk, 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 bije serce dla was, babciu, dziadku. Puk, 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 bo to serce bardzo kocha was. Puk, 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 bije serce dla was, babciu, dziadku. Puk, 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 bo to serce bardzo kocha was. To małe serduszko, gdzie chce lecieć, gdzie? To małe serduszko, do was lecieć chce. Puk, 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 bije serce dla was, babciu, dziadku. Puk, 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 bo to serce bardzo kocha was. Puk, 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 bije serce dla was, babciu, dziadku. Puk, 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 bo to serce bardzo kocha was. Bardzo kocha was. Bardzo kocha was.
Lubię, gdy babcia obiad gotuje, ona wie dobrze, co mi smakuje. Zawsze szarlotką pachnie w jej domu, zjadam dokładkę i nie wiem nikomu.
Kiedy do babci się mogę przytulić, czuję, że dobra jest i troski ładne, gdy traci do mnie cierpliwość, nadal łagodna i zawsze miła.
Planeta! Planeta! Planeta!
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam! Niech żyją nam! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam! Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam! Hej! Niech żyją nam! Hej! Niech żyją nam! Hej! Wolności niechaj żyją nam! A to